Jako pierwszy pan Jacek Stańdo z Politechniki Łódzkiej. Czas reakcji na zadawane pytania w zakresie matematyki. Response time to tak jak czas odpowiedzi układu automatyki na wartość zadaną. Dziękuję.
Dziękuję. Dobrze, to ponieważ już tytuł został przeczytany, więc ja przejdę do kolejnego slajdu. Otóż inaczej czas reakcji to czas między bodźcem a reakcją. To jest w psychologii, w pedagogice to pojęcie ma wiele znaczenia, też w automatyce chyba, tak? Także tutaj na pewno w różnych kontekstach jest to używane. Natomiast ja tutaj chciałem ten czas jakby użyć do tego, jaki jest nam czas potrzebny na wykonanie danego zadania. Chodzi o to, żebyśmy zobaczyli, czy są jakieś relacje między czasem wykonania a chęcią rozwiązania tego zadania i tak dalej. I tutaj przedstawię Państwu wyniki na bardzo dużych próbach, które zostały rok temu przeprowadzone. Otóż takie pierwsze właśnie pytanie sobie zadałem, jaki jest ten związek między umiejętnościami ucznia w zakresie oczywiście matematyki, a czasem tej reakcji, czyli czasem rozwiązania zadania. I tutaj przegląd literatury dotyczącej rozwiązywania jest bardzo duży. Są różne podejścia na przykład do tego, ile potrzeba czasu, żeby kogoś do jakiegoś produktu na przykład przekonać, prawda? Są też na ten temat różne badania robione. Też tutaj warto, oczywiście nie jest moim może głównym tematem, ale jakieś sposoby tej tak zwanego tego czasu reakcji, to znaczy czasami możemy ten czas ograniczyć, wiemy, że ileś minut mamy na rozwiązanie, czasami możemy też podać, że mamy nieskończoność i teraz, w sensie oczywiście nieskończoność, że ile chcemy czasu rozwiązania danego zadania, mamy to zrobić, więc to jest dosyć problem znany gdzieś tam w literaturze, prawda? Natomiast jeżeli chodzi o obszar matematyki, bardzo słabo, że tak powiem, pokazany, co z tym się tutaj dzieje. I otóż, ponieważ także przeglądając trochę literaturę na ten temat, zauważyłem, że no są jednak różne wnioski dotyczące, czy to koreluje, czy nie koreluje, jeżeli chodzi o umiejętności, czy ten mniejszy czas jest potrzebny. I do tego tak jak założono różne metodologie badań. Natomiast ja przyjąłem takie metodologie polegające na tym, żeby trochę jednoznacznie to pokazać. Otóż wyłączyłem wszystkich uczniów, którzy nie rozwiązali zadania. Czyli, a więc jeżeli jest jakieś zadanie, rozwiązywali zadanie, to są wszyscy ci, którzy je prawidłowo po prostu rozwiązali. Jeżeli nieprawidłowo, w tej grupie się po prostu nie znaleźli. Dlaczego? No, dlatego przede wszystkim, że Ta korelacja właśnie, który gdzieś tam przeglądając literaturę, może to się z tym wiązać, że wiecie Państwo, ktoś czyta zadanie, na przykład nie umie tego zadania rozwiązać i co ma krótki czas. I potem, jeżeli chcemy, wszystkich mamy w jednym worku, jeżeli chcemy jakieś analizy przeprowadzić, no to niestety no, uczeń słaby, który nie rozwiązał, ma krótki czas i nam się wydaje, że po prostu mu gdzieś tam się wpisuje jako szybko rozwiązany. Więc tutaj pierwsze to założenie takie było w badaniu polegające na tym, żeby wyrzucić nawet z każdego zadania, to nawet nie to, że jedna populacja, jak była duża populacja, czyli konkretne zadanie, ci, co rozwiązali to zadanie odpowiednio, jeżeli było więcej punktów, na przykład 3, 4, o jednym takim zadaniu później też tam powiem, to też konkretnie, czy jeden punkt z 5 otrzymali, jak to po prostu wyglądało. No i oczywiście to pytanie, czy jest ten związek, prawda? No chciałoby nam się powiedzieć, że no uczniowie, ci, którzy lepsze wyniki osiągają, rozwiązują właśnie w krótszym czasie zadania. No i za chwileczkę spróbuję trochę częściowo na to pytanie odpowiedzieć. Oczywiście to jest jako fragment tylko tych badań Państwu przedstawiam, ale co jest ważne, że te badania były na bardzo dużej populacji robione. Otóż jeżeli chodzi o uczniów ósmej klasy, to jest prawie 7 tysięcy, co stanowi 1,5% populacji w Polsce. Natomiast jeżeli chodzi o maturzystów, no to mamy 3,5 tysiąca, to w danym momencie stanowiło około prawie 1% całej populacji, a więc tutaj Państwo macie wykresy z jakich szkół, gdzie brali udział po prostu uczniowie, a więc całą, można powiedzieć, pokryli całą Polskę. No i tutaj do tego wielokrotnie już na różnych konferencjach, no to jak Państwo gdzieś tam byliśmy wspólnie, to mówiłem o takiej platformie, którą mamy dostępną tak zwanych zadań generatorowych. I ona od któregoś momentu ma tą możliwość właśnie, że mierzymy, mamy możliwość pomiaru czasu właśnie rozwiązania przez ucznia danego zadania, a także mamy możliwość kontrolowania liczby wejść, czyli jeżeli ktoś ma test do rozwiązania, wiemy, ile razy na przykład wchodził do danego zadania. Tą drugą część, tą ilości będziemy później we wrześniu jeszcze na innej konferencji to dokładniej o tym mówić. Dzisiaj jakby tą część troszeczkę skupię się na czas, czyli czas pomiaru, a więc czas ten tak zwanej reakcji do tego. Tak jak już widzicie Państwo, właśnie tutaj mamy możliwość sprawdzenia, czy jest zadanie poprawnie, ile czasu i ile wejść w danym zadaniu po prostu uczeń zrobił. Uczeń czy student. No i odpowiednio, już może nie będę tutaj, odpowiednia hipoteza została postawiona tak, żeby to ten formalny wymiar takiej elementu statystycznego miał. I teraz Wyniki, które były tu dla części oczywiście, ponieważ tych zadań było bardzo dużo, czyli łącznie w egzaminie ósmoklasisty to było około 30, na maturze próbnej także 30 kilku. No i tylko może takie pozwolę sobie na najważniejsze wnioski, które wypływały z badań, które zostały przeprowadzone. Więc głównie zadania jednopunktowe, to znaczy to są te zadania, które też występują i na maturze, i w egzaminie ósmoklasisty. Oczywiście pamiętajmy, że w tych zadaniach z matury mamy tam element odgadywania, to znaczy jak mamy cztery odpowiedzi, jedna z nich jest prawidłowa, prawda, więc element zgadywania dochodzi. Tutaj tego elementu nie ma, dlatego że te zadania wszystkie, nawet takie jednopunktowe, były otwarte, czyli on musiał wynik wpisać, ewentualnie odpowiedzieć, prawda, także zgadywanie, nawet jeżeli były badane te zadania pod względem właśnie odgadywania, to one były bliskie po prostu ten współczynnik, tam na przykład za pomocą modelu Rasha można to zrobić i bliskie zeru. No i proszę Państwa, właśnie te zadania jednopunktowe, przypominam, to metodologia, więc ci, którzy rozwiązali prawidłowo zadanie, bo to jest ważne, generalnie co do zasady potrzebowali mniejszego czasu na rozwiązanie tego zadania. W przypadku już zadań dwupunktowych i tam, gdzie było więcej punktów, no już sytuacja się trochę zmieniała po prostu. Były też sporo takich zadań, że nie miało to znaczenia. Natomiast na przykład w zadaniu pięciopunktowym, czyli ci, którzy ten full punktów otrzymali, tam na przykład nie ma już zróżnicowania po prostu. Czy uczniowie, no nazwijmy słabsi, czyli ci, co są poniżej mediany i powyżej mediany, na przykład nie miało to większego znaczenia. I pozwolę sobie, o właśnie, to jest jedno z tych zadań pięciopunktowych, gdzie tam było rozdzielone, że jeden punkt na przykład mógł otrzymać za to zadanie, dwa punkty i tu się mocno te czasy rozdzielały. Natomiast pozwolę sobie jedno już tak na koniec zadanie pokazać. Było to zadanie generatorowe, które polegało na tym, że generował się kąt i zadaniem ucznia było oszacowanie wartości tego kąta, tam z dokładnością, już nie pamiętam, do 10 stopni. Zadanie dobrze rozwiązywane, to znaczy, jak tam dobrze pamiętam, w granicach 85 nawet do 90%, czyli możemy powiedzieć, że duża część populacji rozwiązała to zadanie i to na pewno cieszyło, czyli potrafią uczniowie szacować kąt. Ale proszę Państwa, co zaskoczyło, no to to, jak myślicie Państwo, kto dłużej rozwiązywał to zadanie? Uczniowie? <laughs> Nie, nie, ani akurat nie rozwiązywali, bo to, proszę, uczniowie lepsi. Tak, no i tu oczywiście już tak, tak, więc, no ale tak, jest to empiryka, zbadane, zobaczone, prawda? Wiecie Państwo, możemy jakieś hipotezy, ale to na dużych populacjach. No więc to oczywiście jednym z elementów jest to, że tak, Może to być tak, że oni po prostu może jakiś, czasami mówią tak, czuli tu jakiś haczyk, może coś jest nie tak. Druga rzecz, niestety myślę, że w kolejnym badaniu, jak będziemy robili, spróbujemy zobaczyć, czy jest związek między dokładnością jeszcze. Bo wiecie Państwo, to, że do 10 stopni po prostu było, to tak może szybciej sobie oszacowali, a może ci lepsi próbowali dokładniej zrobić, nie wiemy tego. No więc myślę, że pod tym względem takim badawczym na pewno ciekawe zadanie. Natomiast no właśnie, dlaczego, rozumiem, że tu coś, Marek, miałeś jakiś pomysł, dlaczego dłużej mogli rozwiązać, bo?
Nie, bo chcieli właśnie zrobić to dokładnie.
Dokładniej, tak, do tego, więc no, także wiecie Państwo, tu, no, to jest duża populacja, też chcę powiedzieć, że duża grupa rozwiązała to zadanie, więc wynik jest po prostu wiarygodny. Więc na pewno, proszę Państwa, no, w przyszłości można było ten czynnik uwzględniać, jeżeli chodzi o czas reakcji, prawda, jaki on ma wpływ. Bo wiemy, bardzo często nauczyciele mówią o tym, że czy matura rozszerzona na przykład jest dobrze dopasowana do czasu, prawda? Bo teraz tak, czy chcemy na przykład coś takiego, że chcemy, żeby szybko odpowiadał uczeń, tak? Czy chcemy dać mu czas na rozwiązanie?
Jeszcze pół minuty.
Jeżeli szkolimy pilotów, to chcemy, żeby to może szybko odpowiadali. Jeżeli matematyków, to może niekoniecznie, tak? Więc wydaje się, że jest to temat taki do rozważenia, do ruszenia, nie tylko w innych naukach psychologicznych, czy po to, żeby produkt sprzedać, możemy ten czas mierzyć, ale może też w matematyce by się przydał i byłyby ciekawe wnioski. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.